Siema, ziomki, ziomale, witam u XaNToRa na kanale na wiejskim życiu nad morzem w filmie z aktualizacji 9.3. 9.3. Aktualizacja całkiem fajna. Ja jestem zadowolony, powiem. Nawet bardzo zadowolony. A dlaczego, to już zaraz powiem. A przejdźmy do podsumowania, do opisu, który będę analizował po kolei. Czyli oczywiście nowe funkcje ulepszenia. Rozszerzenie nadmorskiej farmy. Twoja nadmorska farma została rozbudowana. No i mamy tutaj pięknie... Szkoda, że oddalić się bardziej nie da, nie? Że mogliby zrobić aktualizację, żeby można było jeszcze bardziej oddalić, tak żeby było widać całą farmę. No i tak, są oczywiście tutaj powiększenia. Farma jeszcze większa. No i z tego chcę zrobić osobny film. A może spytam się widzów, może zdążycie odpowiedzieć w komentarzu, może chcecie live'a, streama z rozbudowywania, czy może zrobić po prostu film. Tutaj pozwolę widzom zdecydować, fajnie będzie. No i oczywiście mogę robić, nie? Dorobić sobie rzeczy. Będę musiał oczywiście, ale z tym nie ma problemu. OP mam dużo. Mogę... Aha, czyli dobra, bo każde pole to jest jedna rzecz. Ta sama. Okej. Czyli nieważne, w które pole tutaj kliknę, to jest jedna rzecz tutaj potrzebna. Okej. Dobra. No, dobrze, to już wiem, że to tak działa. No i oczywiście to osobny materiał z tego. I nie wiem, czemu dali news tak nisko. Jak to powinno być w sumie nad sceną zadań. Czemu to jest tutaj tak w drugiej połowie bardzo nisko ten news dali. Nie wiem dlaczego. Ulepszenie studni i zraszaczy. Ulepsz studnie i zraszacze do wyższego poziomu. No, ja tutaj nie mogę nic za bardzo powiedzieć, bo ja mam tylko 70 zraszaczy i nie chciałem tego robić, nie potrzebuję, nie jest to dla mnie żaden priorytet tutaj, nie robię, bo zraziłem się. Gdzie to ta studnia? To jest małpa. Studnię ja mam specjalnie tak ukrytą. Jestem zrażony tym, że to kosztuje dukatów dużo. I ja nie chcę, zresztą nie potrzebuję mi tutaj tak te 70 spryskiwaczy nie przeszkadza nawet, nie przeszkadzałoby mi, jakby ich w ogóle nie było, ale te 70 grządek mi tu ułatwia robienie misji specjalnych, bo jest akurat 10 w rzędzie, łatwo to zliczyć. Nawet lepiej jakby było tutaj 60, a nie 70, byłoby prościej w sumie do misji specjalnych. No i tak, to jest to. Nie mam spryskiwaczy dobrze ulepszonych. Chmurny kombajn. Właśnie. Użyj go do sadzenia, zbierania plonów jednym dotknięciem. Ja się dziwię, czemu tego chmurnego kombajna nie było od początku. Bo ja się tutaj palcem albo myszką naprawdę nasadziłem, aż mi się odechciewało. A teraz po prostu, oczywiście najlepiej zbieramy sobie drzewka grządkami, żeby zaoszczędzić, nie? Ja tu akurat miałem tylko gruszki, a resztę po prostu mamy zasiej plony, zasiej żniwa. Zbierz drzewa ja nie używam, bo grządkami lepiej się to robi, albo nawet jeśli grządek nie będzie, to nie ma problemu 5 drzewek sobie kliknąć, nie? No i to jest super, bo o, zebrane, 10 paliwa zabrało, 10 galonów benzyny i sobie klikamy zasiej. Możemy sobie podejrzeć, co ile mamy. Tu mam rzepy 670, tego 732, tego 6800. No i powiedzmy, można sobie zobaczyć co, czego, ile mamy. No i sobie pyk, najeżdżamy na kombajnik. Pięknie załatwione. Za 3 minuty zbiór fasolki i mogę posiać następny. No i to właśnie takie sianie fasolki, spamowanie fasolką jest dobre na ilość tych chmurnych monet. Ale o poradnik, jak zdobyć więcej chmurnych monet, pewnie nagram, bo mogę. Mam predyspozycję do takiego poradnika, ale to nie jest temat na to. Dobra. Chmurny kombajn. Maksymalny poziom gracza to teraz 220. Możesz również uzyskać energię i dukat z banku doświadczeń. No właśnie. I gdy była aktualizacja do 180 poziomu, to czułem się oszukany, bo co prawda nie miałem od razu 180, tylko tam 160 któryś, czy 170 któryś, ale dostałem jednego dukata i jedną tęczę i nie zostało to w ogóle zrekompensowane. A tutaj dostałem 40 dukatów, bo za każdy poziom od 200 do 220 dostaje się 2 dukaty i jeszcze wiadomości od Feli zostały mi zrekompensowane 19 tęczy, a tutaj mam dostępną również za tą normalną, tą jedną tęczę będę mógł wykorzystać sobie. No. A bank doświadczenia, właśnie, aż się bardzo zdziwiłem, co to jest. Oczywiście nie wykorzystałem tego, mam 83 tysiące monet i mogę kupić pip, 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 za 50 tysięcy 25 dukatów i wygląda na to, że jest to limitowane. Tutaj za 2,5 tysiąca mogę kupić w sumie 10 dukatów. Pyk. I dam znać informację, czy odświeży to się, ale to prawdopodobnie już się nie odświeży. Teraz mam mało tych monet, no ale są, mi się wydaje, dobrze wykorzystane. W tej chwili mógłbym kupić, ja w sumie kupuję tylko te niebieskie paczuszki i mógłbym kupić jeszcze 89 tych paczuszek. I mi tutaj zależy oczywiście najbardziej z tych paczuszek na czystych biletach, ale też wypadają bardzo dobre inne rzeczy OP i nie tylko. Dobra. To tyle. Bardzo, bardzo, bardzo zostałem mile zaskoczony 220 poziomem i tutaj, gdy wszedłem, to miałem na minusie dużo. Minus ileś tam, czy 1,5 miliona, czy coś takiego, aby osiągnąć poziom 220, ale miałem 108, ten 200, nie? 200 poziom i patrzę, co jest, nie? Dalej mam 200, nie mam, ale wystarczyło, że sobie coś tam odebrałem, co daje doświadczenie i puu, od razu 220. No właśnie. W taki sposób. W taki sposób to zrobili.
Wszedłem również z BlueStacka, nie na niezaktualizowanym wiejskim życiu, a już po prostu moje konto jest z tym poziomem i z kombajnem na chmurnej i już wymusza, gdybym pewnie nie wykonał tych rzeczy 220 poziomu i tak dalej. Dobra, dalej jest, naprawiliśmy kilka błędów i poprawiliśmy ogólną wydajność gry. Wkrótce pojawią się kolejne ekscytujące, można sobie dopowiedzieć. Ale oczywiście przyznam szczerze mówiąc, że twórcy Century Games Wiejskiego Życia nad Morzem odwalili dobrą robotę, bo pierwszy raz nie widzę błędów, a widzę poprawki. I jedyna, której nie opisali w aktualizacji, to jest, oczywiście tu odbieramy standardowo technologią z chmurnej, a jak nastawiamy przegląd produkcji i klikamy rozpocznij produkcję, nie ma tych dwóch pól do wyboru. Ja nie wiem, po co to było. Ja nie miałem pojęcia, po co to w ogóle było stworzone. Co to miało znaczyć, że się wybierało jednego ptaszka u góry, jednego na dole. Nie wiedziałem w ogóle, po co to jest, a tu po prostu pyk i działa to szybciej. Nawet na telefonie, który jest wolniejszy niż gra u mnie na komputerze. Działa to szybciej, działa lepiej. No i oczywiście wydajność, ładowanie to już było poprawione, ale czuję, że jest lepiej. Wcześniej odbierając OP z parady albo tą moc, bo ja na paradzie mam 4 parady z OP i też z mocą, potrafiło się zepsuć i zostać na ekranie. No i wtedy jest tylko jedyna rada: wyłączyć grę, wyczyścić pamięć i włączyć grę jeszcze raz. Tak jak się zbierało też, niedawno był problem, jak się zbierało tutaj przedmioty do zbierania, też potrafiło zostać takim cieniem nawet, takiego, że się zbagowało, zostało na ekranie. To mi się wydaje zostało poprawione. I tutaj no twórcy się starają bardzo, że na plus, na plus. Jestem zadowolony. Te pieniądze, które wydałem na wiejskie życie nad morzem, pracują. Twórcy Century Games naprawdę dobrze robią.
Bardzo, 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 no nie powiem, jestem z tej aktualizacji zadowolony i oczywiście czekam na komentarze od widzów, czy chcecie live, to znaczy streaming na Twitchu, YouTube na żywo z powiększenia farmy, żeby sobie pogadali w trakcie, czy po prostu taki dłuższy film z powiększenia. No. To kończę, podsumowując, że jak się podobało, to zostaw łapeczkę, jeśli chcesz oglądać dalej, to daj subika i oczywiście pozdrawiam cię, kończę, trzymaj się.
Dzięki za suba.
A ja tego nie mam dodanego, więc to jest jakiś błąd OBS-a,
Dzięki za suba.
bo ja tu do tego overlaya nagrywanie kamerką, ani nagrywanie BlueStack nie mam dodane suba, więc to jest coś... Błąd programu do nagrywania OBS-a, którym nagrywam. Puu! Cześć! <laughs> Akurat ktoś mnie widać zasubskrybował, nie? No. Nie wiem, ja nie mam tego dodania suba, naprawdę. Mam tu tylko kamerkę wiejskie. Znaczy tą kamerkę, to jest kamerka z wiejskiego, ale powiększona. I krajobraz z tyłu za mną, bo miał czarne albo białe boki. No, to... Ach, <laughs> cześć.